Siemanko, witajcie, ja jestem Arex i dzisiaj ze mną jest Bezimienny.
Siemanko ludziska, to jest kolejne S G z nami.
Tak, kolejny z rzędu. Znaczy nie, nie w tym samym dniu. No i super, ja już spadłem.
Jest, jest, jest. Jaksy!
A ja spadłem już. Kurde, no kurde, co takie lagi, ja nie. Mówię podkładkę tu.
Po co mi niby zegar? O, kompas wygrałem. Fuck,
Lol, nie w tą stronę, ja chciałem w tą... Czemu mi tak wolno chodzi myszka?
gdzie jesteś? Powiedz mi. Jest! Gdzie jesteś?
Ja, ja jestem na dole.
A, tutaj.
Ła.
Okej. Widzę ciebie, ja, ja, jakby to mam łuk.
Spoko, chodź. To, to ty tak biegniesz? A nie masz miecza?
Tak. Nie, ale mam motykę.
No. Kozak.
Chcesz złotą motyczkę?
Motykę, no dobra, daj.
Masz.
Będę latającym piorunem widziana.
No, rzuciłem ci.
A, już nikt nie ma ze mną szans.
Mam jeszcze ten, e, takie, takie fajne spodenki.
Bo ona zadaje aż zero. A, dobra, już dostałem mieczek. Walić motykę.
Jest. Masz. Spodenki.
Dzięki. No są lepsze od tych, które masz, ale dzięki. Poczekaj, trzeba, poczekaj, trzeba tutaj tak mądrze wejść. O, super, zbagowało mnie. To jest dla mądrych.
Mógłby.
Tak, gdy nie jesteś mądry.
No Minecraft tego nie ogarniesz.
<laughs> Minecraft, no! No, no ogarniesz Minecrafta. Ja, ale ja ogarnąłem, to jest sztuka.
O.
Trzy, czterech lat. Cztery lata ogarniałem Minecrafta i tak całego nie ogarnąłem. Widzicie, Minecraft jest nie do ogarnięcia, ciągle są, jeszcze są nowe wersje, ciągle coś nowego dodają, to jest nie do ogarnięcia po prostu. A.
No, szukam jakichś nowych skrzynek, bo mi się...
Jakiś domek widzę, może coś wejdziemy na bombę. What?
<laughs> Cofnęło cię.
Ej, no cofnęło mi mm, trzy serca.
Tam jest typ! Czekaj, schowam łuk.
O fuck, on ma... Ja mam mało H P, stary, ja mam cztery serca.
Spokojnie, ja mam łuk, ja mam łuk.
I co to nam da, powiedz? Że masz ten...
No w wodzie go łatwiej zabijemy.
Czekaj, ja, ja chcę ściąć pszenicę, bo będę już lepszy.
Pukają do mnie z...
Szybko, bo on chce iść.
Potem ciągle patrzy przez okno.
No, ja, ja, ja go zabijam. No fuck, nie mam craftingu, ale zostawię sobie sześć pszenicy.
O, mam miecz.
Ja do niego się może wbiję. Nie, ja tutaj będę...
Mam pomysł. O, odwracaj jego uwagę, okej?
Czekaj. No odwracam, próbuję. Nie, on wie, że idziesz, on wie, bo ja widzę, że on dokładnie patrzy. Dawaj, wbijamy do niego walić.
No dawaj, szybko, to jest, to jest wejście.
Co? No dawaj. No chodź!
Nie, wpadł do wody?
Nie, ja wpadłem, no bij go, bo ja mam dwa serca, bo ty uciekłeś jak jakaś, bo ty jak ciota uciekłeś po prostu, jak dziecko.
Ja mam łuk. Ja mam łuk. Bo ja mam łuk i on musi wejść do wody, wtedy będę miał więcej szans.
A mi się kapelnie regenuje, regenuje, regeneruje. Nie mam nigdzie craftingu, crafting głupi dla V I P ów jest. Dawaj, bij, strzelaj! Dobrze, bez.
On... Fuck! Ender perłę rzucił.
Boże, ej, masz coś do żarcia?
Mam ciasto.
To daj, weź się postaw albo daj, daj, no, o. Ej, daj mi, bo ja mam, o, dobra. I weź, jak jesteś głodny, to weź.
Masz, mam pomysł. Masz tu łuk i masz połowę strzał.
A co, ty nie masz, ale ty nie masz łuku.
Mam łuk, drugi.
A, to bez lipy. Ale jak, jak, jak jesteś jeszcze głodny, to tutaj jest ciasto, nie?
No wychodź! Daj mi miecz, ja, ja, ja mam złote jabłko.
Przecież ty masz miecz.
Nie mam miecza.
Nie wybrałeś klasy?
Nie mam snajpera.
Kurde, snajpera wziąłeś? Ja nie mogę.
Dobra, jem złote jabłko.
Aj, no weź. Masz ty chamie. A z czym, z czego ty chcesz go bić? Bez i. Weź, ja cię uratuję lepiej. Ale wiesz, że on stoi tutaj. Zabiję go. No, tak się zabija graczy.
Nawet musiałam jeszcze jabłko zjeść.
Ej, ma, masz buty. A ja zjem sobie trującego ziemniaka.
O, dzięki.
Każdy je lubi.
Kozaczki.
A ja jem trującego ziemniaka. Fajnie, nie zatruł mnie. Ej, masz miecz, masz miecz.
Dobra, chodźmy.
Bo on miał miecz. Ej, wracaj tu.
O, o, i biegnę, biegnę.
Ktoś biegnie?
Nie, ja biegnę.
A.
Dobra, dzięki.
Dobra, liany mi się raczej nie przydają, ja nigdy nie biorę lian. Kurna, nic...
Dobra. Gdzie ty jesteś, panie?
Spoko. Czekaj, czekaj.
Nie po ty jajko marnuj.
O właśnie, jest crafting, to ja zrobię sobie dwa chleby. Ja nie mogę.
Ja mam, ja mam jednego patyka. Ja mam jednego patyka.
A ja, ja jeszcze jedno żelazo i będziemy mieli żelazny sword. Blitzstar. Blitzstar, Blitzstar, może będzie w tej skrzynce. W każdą skrzynkę trzeba zobaczyć. Nie ma nic. Nie ma Blitz, nie ma Blitzstara, lecimy.
Dobra.
Ja mam pierwszy level, czekaj, ja sobie miecz zenchantuję.
To ja popilnuję terenu. Tam, tam, tam są jakieś płotki, pójdź, pójdź do nich.
Yy, o, dobra. Dobra, ostrość jeden, spoczko.
O, jakieś studnie.
Czekaj, ja poczekam, aż mi zaraz... Albo dobra, level może dalej jest.
O! Dwu, dwustronna, czek mu tam, e, jak, jak to tam powiedzieć?
Co?
Nic, tam była skrzynia, nic ciekawego.
Albo żarcie?
No było, było, są kurczaczki. Masz.
O, to dobra. Ale zostawiłeś sobie trochę?
Nie, nie, nie.
Jakiś gość!
Tam.
Jakby, jakby co z łuku, z łuku!
On ma, on ma, on ma wódkę. Było słychać?
Nie. Bierz go, bierz go!
Dobrze.
Zęby!
A ja cię nie widzę.
Bierz go, ja go biję!
A ja go nie... A ja nawet...
Yes!
Zabijesz go?
Tak.
No to dobrze.
U, żelazne piersi.
Fuck. Ja miałam może jedno żelazo?
Nie. Uważaj.
Kurde, mi, mi, mi do pokoju wbijają. Dobra.
Poczekaj, e, masz jakieś napierśnik, tu jakieś małciki.
Dziękuję. Ale buty ja już mam.
E, spoko. Siekierka, kompas.
To co, idziemy?
No, no to idziemy dalej prowadź.
Uważaj, linka. Hm.
O, nitka się przyda.
No dobra, weź już. Już zabiliśmy. Ile zostało graczy? O, nie wiem ile. A dwie osoby! My tylko zostaliśmy już.
No bez jaj.
Jak szybko, dobra. Jak nie masz łuku, to...
Poczekaj, patrz, patrz, patrz. O.
Mm, o, fajnie, ale jasno. Dobra, dawaj, teraz robimy deathmatch. Ale bez łuku, bez łuku.
Dawaj.
Na sam celownik.
No.
Dobra, masz C H P?
E, no, mam.
Dobra, to trzy, dwa, jeden, start.
Bo jestem snajperem.
Kurde, wygrałeś.
Jest.
Ale ja dzisiaj nie mam coś farta. Dobra, więc to, więc to koniec odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Narka.
Nara.